Trzeci kwartał dwa tysiące dziesiątego roku można uznać jako udany okres dla inwestorów. Giełdowe indeksy, wśród nich WIG dwadzieścia, osiągnęły swoje roczne maksima. Co więcej, jest bardzo prawdopodobne, że w czwartym kwartale bieżącego roku indeksy te osiągną jeszcze wyższe poziomy. Co do jednak bardzo intensywnych wzrostów byłbym ostrożny, ponieważ uważam, że obecny stan gospodarki zarówno polskiej, jak i światowej nie pozwala, nie będzie pozwalał spółkom poprawiać swoich wyników, a przez to indeksom giełdowym w sposób znaczący piąć się do góry. Ostatnie kilkanaście miesięcy pod względem debiutów giełdowych nowych spółek na giełdzie papierów wartościowych jest okresem udanym. Może nie sama ilość nowych spółek, ale ich wielkość pozwalają stwierdzić, że nasza giełda rozwija się, co więcej przyciąga zainteresowanie nowych inwestorów zarówno krajowych, jak i zagranicznych. Jest bardzo prawdopodobne, że również w czwartym kwartale dwa tysiące dziesiątego roku będziemy mieli do czynienia z wieloma debiutami. Być może nie będą one już tak duże, jak miało to miejsce na przykład w przypadku P Z U, ale będą to nadal spółki ciekawe i warte zainteresowania. Spośród debiutów zaplanowanych na czwarty kwartał dwa tysiące dziesiątego roku najciekawszy wydaje się debiut samej Giełdy Papierów Wartościowych w Warszawie. Najprawdopodobniej nie będzie to bardzo duża spółka pod względem kapitalizacji. Ocenia się, że wartość spółki może sięgać około trzech miliardów złotych, ale będzie to bardzo interesująca spółka co najmniej z kilku powodów. Przede wszystkim będzie to jedyna spółka tego rodzaju notowana. Po drugie, będzie to spółka, która będzie cieszyła się zainteresowaniem zagranicznych inwestorów, w tym być może również inwestorów branżowych, a to powinno przyczynić się do notowania spółki z pewną premią. Po trzecie, co będzie pewnie ciekawostką dla wielu osób, składając zlecenie zakupu danej spółki na giełdzie, będziemy przyczyniać się do wzrostu zysków samej giełdy.